Kuma powiedz kiedy?
No już leci.
O, witamy u Zuzi w Robloxie, Wesołym Miasteczku, zbudowanym przez Zuzię.
Aj!
Ma super atrakcję i zdobyła dzisiaj piątą gwiazdkę.
I musimy pokazać nawet jest manfolwu.
O, to jest dzisiejsza atrakcja, która dała piątą gwiazdkę. Ludzie ją wręcz uwielbiają.
Wszyscy ludzie lubią szybko, jak Rainbow Dash.
No. Tak. I kolejni goście testowali ją karuzelę. Roller coasters.
Najpierw pokażemy do klasie pierwszą. On usiadł koło mnie.
Mhm.
Ma tą samą literkę do mojego imienia.
Tak. Zuzanna.
Ma tą samą literkę.
To ty, Zuzia, z Mikołajem jedziesz?
Mhm.
No.
Zresztą czapki Mikołaj. U niewiasteczku można kupić wszystko.
Nawet pizzę.
Nawet pizzę, aha.
I hamburgery.
No i hamburgery.
I pisia.
No też racja.
Wow. Tutaj będzie to szalenie.
No, ale się rozkręca. Zuzia teraz będzie grała dużo w Robloxa, żeby rozbudować jeszcze bardziej swoje wesołe miasteczko. I super przejażdżka. Kolejnych dwóch przychodzi klientów.
Wychodzimy tamtą stroną. Jak wy też gracie Robloxa, to może się posłuchać tej aplikacji na Robloxa.
Tak, bardzo. Tak.
Mamy bardzo dużo gwiazdek.
Wszystkie maksymalne. I 3 polubienia. Dziękujemy za nie.
A jak gra się Roblox, tą samą grę jesteście z którejś z tych i polubili wy mój park, to kliknijcie łapkę w górę.
Będziemy bardzo wdzięczni za to.
A tutaj kupuje się te sapki.
O właśnie, czapki Mikołaja. A tutaj co się kupuje?
Takie sapki.
Czapki dinozaurów.
A tutaj jest takie jedzenie.
Uuu, to chyba frytki. Albo popcorn. Popcorn.
Popcorn, hamburger
Uuu, to nikt nie chodzi głodny. Aha.
i sushi.
O.
Sushi u ciebie można kupić?
I nawet są jabłka.
O tak.
I wszystko jest.
Tu picia są.
I jeszcze przetestujemy kolejną atrakcję później.
Którą?
No zobaczy się. Poczekamy na nią.
Dobra. A masz jakieś małe atrakcje dla małych dzieci też? Czy tylko dla dorosłych?
Będę zaraz się budowała.
Aha.
Mam tutaj ubikację dla dzieci tylko.
Aha. I dla dorosłych? O, tu pole wiedźm chyba, co?
Tak. I zaraz będę je budowała, se zapomniałam w tamtym roku.
Mhm.
I mam 3 polubienia.
No, bardzo za nie dziękujemy.
Jak gracie Robloxa w tym samym czasie co my, możecie to zrobić kiedy chcecie.
No.
I tutaj mamy tę kolejkę tutaj.
I kolejni zadowoleni klienci.
Ona
O, tu tornado to chyba jest, co?
na tym właśnie teraz będziemy. Tego nie wiem, gdzie jest wejście do tego.
To masz tak wielki plac, się wcale się nie dziwię. Tam jest, tam gdzie są latarnie, wiesz?
Potrzebuję tutaj latarnię.
No tam gdzie się świeci światło, tam jest chyba wejście, mi się wydaje, Zuziu. A tam jakieś szalone koło.
Wow. Tutaj mamy tę atrakcję, co chcemy wypróbować. Tylko szukam wejścia.
Dobra, to skończymy ten pierwszy filmik, jak na razie. I poczekam za dniem, żeby lepiej było widać, nie? To dziękujemy za oglądanie.
Nie, nie.
Zaraz.